Nie no, zobacz, ona masakra jest.
A to jest outletowa, takie lodówki się po tysiaku sprzedaje.
Jest C.
O,
działa.
Światło świeci.
A chodzi kompresor. Ile chcesz?
Ile?
Nie wiem, 5, 100.
Nie, lodówka, wiesz co, ja bym się nawet wstydził to sprzedać. Szczerze mówiąc, lodówkę to ja bym wziął, nawet się spytał, czy na magazynie nie może zostać.
Lodówka to jest lodówka. Lecimy dalej.
Iwonie do szczęścia brakuje jeszcze 12 600 zł. Paleta numer 2.
A co ty będziesz tym oglądała?
No to zobacz, że to jest telewizor, no przecież mówię.
Jest, co to jest?
Tego nie wyjmuj, bo to strach.
No mówię, to jest
Cena katalogowa 9700.
Chodźcie tam odłóżmy.
Nie działa?
No chyba się nie chce załączyć, wiesz?
Tu masz guzik. Raz, dwa, trzy.
Marzenia Julity wydają się spełniać.
Trzeba go będzie sprawdzić, ewentualnie spróbować naprawić, nie?
Tak, no najlepiej naprawić, bo to jest warte naprawy.
No to jak będzie działał, to policzmy czwórkę.
No tam czuć pieniądz, bym powiedziała. Nawet jeśli on jest uszkodzony, to myślę, że naprawa jest warta tego produktu, bo tutaj to idziemy już w tysiące złotych.
Tu też masz C i tu też masz czerwoną nalepkę. Ej, zielony
Ładny.
Ładny, jaki miętowy, śliczny.
Teraz trzeba sprawdzić, czy działa.
Nie, tu...
O,
Jest.
Ty, działa.
Jest, działa. On kosztuje 2100 zł.
Za półtora.
Półtorej.
Z tym C tutaj, no jak jest coś opisane C, to trzeba się temu przyjrzeć, bo to, że się włączyło na chwilę, to nie znaczy, że za 5-10 minut się nie wyłączy, bo gdzieś tam coś tam jednak nie łączy.
One i tak C to pewnie nie działają.
Dobra.
Duży telewizor po zwrocie to duże ryzyko.
Na pewno był używany, bo masz już pozrywane tutaj etykiety, nie?
Więc patrzymy teraz.
Takie duże jak z Ameryki.
Gdzie tu jest kabel zasilający?
U nas na wsi tego nie ma.
I to są OLED.
Dobra.
Ale jak
Włączył się?
Nie.
Poszedł? Jest! Jest, działa, Boże święty. Jakie szczęście! O matko.
Jezu.
Jest.
Super, jaki cieniutki.
Chyba tak naprawdę.
Dotykowy.
Działa!
Ten telewizor kosztuje 6300, a na portalach 4,5 nowy.
Zróbmy na razie trójkę, a później tak sobie zobaczymy.
Ten sam Samsung bez OLED-u kosztuje 2,5 tysiąca, a OLED to jest od razu 2-3 tysiące więcej, tak? No ogólnie lepsza głębia jest w OLEDzie. Przy zwykłym telewizorze świeci słońce i jest biały ekran, my nic nie widzimy, a w OLEDzie wszystko widzimy, nie? On ma specjalną powłokę.
O, pęknięty jest.
Pęknięta matryca.
Dobra, następny. Piotrek, możesz
Wylane.
Jest rozlana, wiesz?
Wylane jest.
Rozlana.
To ten co, w
To już możesz tego nie liczysz.
Nawet nie podłączone.
Dobra, to ile mamy na liczniku?
9 równe.
Poczekajcie.
Dajcie jej.
No dobrze, ja spokojnie nie otwieram, tylko
Do wyjścia na prostą jeszcze 4000.
Ja ją otwieram z myślą, że tam będą uszkodzone zmywarki czy coś, bo mówię C, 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 C będzie C.
Po telewizorach powiedziałam, że nie żałuję, bo miałam w głowie to, że właśnie tam będą już rzeczy, które nie są wartościowe.